Witam serdecznie, trygon powietrza na moim kanale, bliźnięta, wagi oraz wodniki. Zapraszam Was, kochani, do czytania tygodniowego od 12 do 18 grudnia. Sprawdzimy energię na ten tydzień, pracę, finanse, uczucia i zdrowie. Przypominam, że czytanie to jest ogólne, dlatego nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na wszystkie Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse oraz bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. Zajrzyjcie proszę do działu karty społeczność na moim kanale. Tam są zdjęcia, opisy, także warto dobrać odpowiedni kamień dla siebie, wówczas Was będzie chronił jak osobisty talizman. Zobaczmy zatem 12-18 grudnia, zodiakalne bliźnięta. Bliźnięta. No, kochani, powiem tak, tutaj coś uczuciowo padnie. Mamy wieżę, mamy oszusta w tle i mamy trójkę mieczy. Może się okazać, że ktoś jest w trójkącie miłosnym. Tutaj mogą być inne osoby. No, o jedną osobę za dużo, tak. <coughs> Prawda. No niestety prawda, przepraszam. Kichnięcie, ale być może po prostu taki przekaz. Tutaj ewidentnie coś runie, bo się okaże, że ktoś kogoś jeszcze ma, że jest trójkąt miłosny, brak spełnienia emocjonalnego, karta gwiazdy, co może Was zasmucić. Tutaj, no niestety, pojawia się osoba trzecia w relacji. To może być tak, że Wy się dowiecie, że partner, partnerka kogoś mają, albo po prostu Wy. Natomiast do przyszłości odchodzi karta sądu, karta przebaczenia, karta transformacji. Natomiast co się miłego wydarzy, Królowa Kielichów? Powiem tak, mam wrażenie, że to może być u Was, że Wy po prostu kogoś poznajecie albo wybieracie pomiędzy dwiema osobami. I tutaj pojawia się ta Królowa Kielichów, tak? Ryba, rak, skorpion. Osoba bardzo uczuciowa, emocjonalna. No i tutaj przede wszystkim pojawia mi się no, taka relacja trójkątna, kochani. Taka sytuacja dosyć trudna, bo Wy nie wiecie, co macie zrobić. Tutaj nie mam ruchu, tak? Z jednej strony te uczucia są, ale z drugiej widzę, że tutaj no niestety coś się zepsuło, coś było nie fair, budowane na niesolidnych fundamentach i musiało po prostu runąć. Także może to być w tym tygodniu, mogło się już teraz wydarzyć, ale będziecie mieć nie lada zagwozdkę, co z tym fantem zrobić.
W pracy karta maga, czyli w ogóle ruszacie do działania. Możecie zabłysnąć z jakimś projektem w tym tygodniu, zostać docenieni. Tutaj z racji tego, że zbliżają się święta, może ktoś Wam po prostu da jakiś prezent świąteczny w pracy. Może po prostu dostaniecie jakąś drobną podwyżkę. Natomiast w pracy energia fajna, ale uczuciowo, kochani, no ciężko. Jeżeli jesteście singlami, możecie kogoś poznać i tu właśnie pojawia mi się bardzo właśnie uczuciowo fajna osoba. Jeżeli Wam się wydawało, że już nie macie szans na to, żeby kogoś w życiu poznać, no to tu się pokazuje ktoś bardzo fajny do relacji, tak? Tu jeżeli chodzi o zdrowie, szóstka pentakli. To jest pęcherz żółciowy, żołądek i jelita. Także na to, kochani, zwróćcie uwagę w tym tygodniu. No z tymi mieczami dosyć tutaj ponuro się zrobiło, ale myślę, że spokojnie wybrniecie z tej sytuacji, no i tutaj będzie trzeba po prostu się określić, tak? Życzę Wam, kochani, udanego tygodnia. Zapraszam oczywiście do czytań prywatnych, na rytuały i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Zobaczmy zodiakalne wagi 12-18 grudnia. Moje drogie wagi. Powiem tak, dla singli idzie nowa relacja, nowa osoba mi się pojawia przy pracy. Ktoś, na kogo długo czekaliście, w sensie, że po prostu być może długo byliście singlami, nikt się nie pojawiał, tak, już straciliście nadzieję na to, że kogoś poznacie, a tu przed świętami taki prezent, tak? Coś jest jeszcze ukryte, coś jest jeszcze niepewne. Tu macie kartę księżyca, czyli coś jest jeszcze przed Wami tutaj skrywane, ale myślę, że w najbliższym czasie się okaże właśnie, co się tutaj może wydarzyć. Dla niektórych te karty tutaj plus właśnie cały ten rozkład mówi mi też o tym, że może do Was przyjść wiadomość o ciąży. Zwyczajnie. Po prostu, kochani, ktoś się dowie właśnie, że jest w ciąży, że spodziewa się dziecka. No i tutaj też takie będą rozmowy z partnerem, tak, partnerką na temat właśnie tego, że powiększa się rodzina, będzie trzeba troszkę przyoszczędzić pieniędzy. No i tutaj uwić właśnie rodzinne gniazdko. W pracy jesteście w karcie cesarzowej, czyli to jest osoba spełniona, pewna siebie, która wie, czego chce, osoba doceniona. Ta karta też często mówi o podwyżce. Ktoś może po prostu pochylić się nad waszym projektem i być z tego powodu bardzo zadowolony, że tak się postaraliście, że włożyliście tyle pracy i serca w to wszystko. No i zostaniecie po prostu tutaj na forum docenieni. Też mam wrażenie, że wy się od czegoś odcinacie z przeszłości.
Tutaj niektórzy z Was mogli po prostu grubym mieczem odciąć coś toksycznego, bo też mam taką sytuację, że Wy idziecie w nowe, tak? Idziecie w nowe, odcinacie coś. Tutaj też są dwie królowe. Ktoś mógł mieć po prostu relację trójkątną, mógł mieć dwie osoby do wyboru, Wy to odcinacie. I jakiś wybór zostaje podjęty w tym tygodniu, jakaś decyzja, ale myślę, że coś jest jeszcze niepewnego, że nie do końca mogliście wybrać to, co było Wam pisane. Może tak być, że po prostu ktoś tutaj podjął złą decyzję, będzie się przyglądał temu wszystkiemu. Ale kochani, co Was może zasmucić? No, niewykorzystana szansa. Niewykorzystana szansa, być może po prostu po jakimś czasie możecie żałować właśnie tej decyzji. Takie niepewne rzeczy są w tym tygodniu. Dużo niepewności. Zdrowotnie, kochani, kręgosłup, tutaj mi się pokazuje rwa kulszowa, kolana. Natomiast moje drogie wagi, no tak, tu się czasami po prostu wahacie, tak, typowe wagi zodiakalne, ale kochani, czasami trzeba po prostu wszystko postawić na jednej szali i podjąć konkretną decyzję, no bo później to się wszystko gdzieś tam babrze, babrze, wchodzimy w coś, co nie jest pewne, czego my nie jesteśmy pewni, no i później wychodzą chocki klocki. Także czasami warto się dłużej nad czymś zastanowić, oczywiście nie za długo, ale żeby też nie podjąć pochopnej decyzji, tak, zbyt szybko. Także jak macie ochotę, zapraszam do czytań prywatnych i zobaczmy jeszcze wodniki na koniec. 12-18 grudnia wodniki. Kochani, <clears throat> no tak, u Was jest stabilizacja uczuciowa, ewidentnie. Dla niektórych ciąża, no to to już często u znaków wychodzi, ale może tak jest, że po prostu końcówka roku, zima, wszyscy się chcą przytulać, więc być może tutaj też właśnie za 9 miesięcy będzie dużo porodów w szpitalach. No i tak bywa, chociaż z roku na rok tak właśnie często jest. Bo idzie dziecko, idzie ciąża, idzie nowe życie i też budowanie gniazdka rodzinnego. Tutaj jeżeli nie planujecie, to uważajcie, bo faktycznie coś może być. Zwłaszcza, że jest księżyc, cesarzowa, rycerz pentakli. No kochani, później ósemka pentakli, czyli oczekiwanie. Może tak być, że będzie niespodziewana ciąża i tego musicie się spodziewać, bo już macie karty rozłożone, więc no to nie będzie raczej niespodziewajka, tylko spodziewajka, tak? Tutaj jeżeli są osoby, które były singlami, poznajecie kogoś do fajnej relacji i to będzie osoba taka ciepła, uczuciowa, stabilna przede wszystkim. Tutaj już nie ma żadnego żadnego toksycyzmu nie ma. Żadnej osoby, z którą będziecie toczyć takie walki i w ogóle, tak? No, osobę toksyczną zostawiliście w przeszłości. Widzę, tu jest mocne odcięcie, pożegnanie się z tym, co było i ruszenie do przodu, kochani. Mam wrażenie, że wy w ogóle rozpoczynacie jakiś nowy etap swojego życia. Tu mi się pokazuje nowy związek, nowa relacja, ale stabilna. Bo to są denary, to jest coś stabilnego i co może mieć dobre początki i dobrze rokować na przyszłość.
Także bardzo ładne energie. W pracy, kochani, jakieś kursy, szkolenia, może zostaniecie wysłani na jakieś dodatkowe szkolenia, albo po prostu będziecie musieli zdobyć jeszcze większą wiedzę, żeby na przykład móc awansować, czy po prostu niektórzy z Was mogą chcieć zmienić pracę. No i też tutaj widzę jakieś kursy, doszkalanie, zdobywanie wiedzy, ale też wyjazdy gdzieś za granicę za pracą. Także może tak być, że będziecie po prostu się zastanawiać, czy tej pracy nie zmienić, na przykład po świętach nie wyjechać. Ale w tym tygodniu decyzje zostaną podjęte. Uważajcie, kochani, na kolana i na ręce w tym tygodniu, bo mi się pokazują po prostu jakieś problemy z kolanami, z chodzeniem. No i też ręce, tak? Nie nadwyrężajcie się, nie przeciążajcie, zwłaszcza jeżeli macie właśnie pracę taką fizyczną. No i trochę stresu mi się pokazuje. Natomiast może to też być związane właśnie z tym myśleniem o tej pracy, co tu zrobić, tak? Może po prostu bierzecie nadgodziny, też się przeciążacie. I kochani, w pracy jakaś osoba niefajna mi się pokazuje. Trochę konfliktowa, trochę kłótliwa, trochę spod byka na Was patrzy, więc no może to być po prostu osoba, która Wam zazdrości na przykład tego, że jesteście doceniani, że lepiej sobie radzicie. No czasami tak bywa. Absolutnie się tym nie przejmujcie, tylko po prostu starajcie się tutaj unikać, tak, tej osoby, czy też konfliktu z nią. Jak macie ochotę, śmiało zapraszam do czytań prywatnych. Ściskam Was mocno, wszystkiego dobrego.